Cześć wszystkim! Dziś bardzo serdecznie chciałabym zaprosić Was na filmik o kosmetykach kolorowych firmy Estyle. Tak, ale kilka słów wyjaśnienia, zanim zrecenzuję dla Was te kosmetyki. Moi drodzy, pod ostatnim filmikiem, kiedy u nas pojawiła się tam gdzieś jakaś recenzja jakiegoś produktu, pojawiły się dwa czy trzy komentarze typu, że wchłonął nas YouTube, że teraz to już tylko reklamy i tak dalej, że popłyniemy jak większość youtuberek i tak dalej, i że jesteśmy obłudne i że kiedyś z tego szydziłyśmy, a teraz robimy to samo. Wyjaśniam, moi kochani, jestem jedną z youtuberek, to jest fakt. I nie chcę być, nie chcę Was oszukiwać, że jakby nigdy w życiu ja nic darmowego nie przyjmę, nie będę robiła żadnych recenzji i tak dalej. Nie, nie, nie. Oczywiście tak wygląda YouTube, zresztą no, sama lubię dostawać coś za darmo i tutaj jestem kompletnie z Wami szczera, ale co mnie wkurza i z czego mogłam lekko drwić, czy z czego robić parodię, to z tego, że ym, niektórzy y, robią to w taki sposób, że wciskają taki kit, to jest moje kolejne zamówienie, odkryłam super stronę, kupiłam sobie tych produktów z tej strony piętnaście, tu macie linki, zachęcam, to jest wspaniałe i cudowne. Nie. I teraz tak naprawdę możecie też sobie pomyśleć, dobra, wybielasz się, chcesz tu wyjść na jakąś, nie wiem, nie wiem na kogo, ale tak naprawdę, jeżeli macie o mnie wyrobione zdanie, czy negatywne, czy pozytywne, to choćbym nie wiem co robiła, to te zdanie takie pozostanie. I ja sobie stwierdziłam, żeby zachować swoje czyste sumienie, przyjmując taką paczkę, chcę otwarcie mówić, tak, dostałam to za darmo i jestem zobowiązana nagrać o tym filmik. Ale jeżeli już dostaję coś za darmo, to chcę mm, przede wszystkim tą rzecz konkretnie zrecenzować. Nie chcę, żeby to wyglądało tak, że na przykład biorę coś i ma Pani powiedzieć to i tamto. Nie, nie, nie. Ja chcę y, konkretnie powiedzieć Wam o produktach, co naprawdę o nich myślę, chcę ich poużywać. Tutaj przed sobą mam te kosmetyki kolorowe i tak naprawdę mogłabym to zrobić w ten sposób, że na drugi dzień wykonam dla Was jakiś tam makijaż, zachwalę linki tutaj, sugestia kupujcie. Nie. Ja te kosmetyki, moi drodzy, znaczy jeżeli chodzi o sam makijaż, to nie zrobię go dlatego, że wydaje mi się, że polski YouTube jest nafaszerowany talentami, jeżeli chodzi o makijaż. Ja pasjonuję się paznokciami, ja pasjonuję się lumpeksem i nie będę dla Was wykonywała żadnego makijażu, bo niczego się ode mnie nie nauczycie. Po prostu są dziewczyny, gdzie ja zerkam, żeby jak tam, nie wiem, smoky eyes'a, czy, czy używać eyelinera, więc ja makijażu nie będę robiła. No ale stwierdziłam sobie, no coś tam o tej kosmetyce kolorowej wiem, no może nie znam się na konturowaniu, nie poświęcam pół godziny na swoje brwi używając tego stu pięćdziesięciu produktów na to, żeby wyjść po prostu, nie wiem, na miasto. Yy, uważam, że takie makijaże powinny być wykonywane na jakieś większe imprezy, a taki codzienny makijaż to robię tylko dlatego, że jak go nie wykonam, to wszyscy myślą, że jestem obłożnie chora.
Wróć, ile był wstęp? Masakra, Renata mnie zabije. Jeżeli właśnie chodzi o te kosmetyki, to tą paczkę, moi drodzy, z, tym, z tymi kosmetykami, ona została do nas wysłana trzydziestego maja, wieki temu. trzydziestego maja, mam nadzieję, że będzie to tutaj w rogu widać, chociaż nasz nowy aparat miał być taki super, a nie wszystko ostrzy. I kartka zaplusowała u mnie ta firma, ponieważ kartka jest w piwonie, pięknie, jest napisana odręcznie. Ja Wam to przeczytam, nie wzięłam okularów, spróbuję. Witamy Panie serdecznie, jest nam niezmiernie miło z uwagi z naszej współpracy. Wierzymy, że kosmetyki firmy Estyle nie zawiodą Was i pozwolą stworzyć makijaże odpowiadające gustom każdej z pań. Życzymy wszystkiego do, dobrego zespółu Estyle. Ja myślałam sobie, dobrze, jeżeli ja mam już właśnie nagrać dla Was tego typu filmik, to chcę tutaj z moim czystym sumieniem powiedzieć coś kilka słów o tych kosmetykach, ponieważ używam ich od połowy czerwca, a dziś mamy praktycznie połowę listopada, więc już coś mogę powiedzieć. Ale też dla swojego sumienia stwierdziłam, że nie wszystkich tych kosmetyków na pewno będę używać, bo dostałam ich tam, nie wiem, dziesięć czy dwanaście, nie będę teraz tutaj liczyć. Jeżeli dostaję to za darmo właśnie, no to też jakby dzięki Wam, no bo gdyby nie to moje klekotanie przed, przed aparatem, żadna firma Estyle w życiu by mi nic nie wysłała. Więc, moi drodzy, postanowiłam się z Wami tą paczką podzielić, ale o tym za chwilę. Mam w ręku pięć produktów firmy Estyle, które sobie wybrałam, że sobie przetestuję i coś będę mogła na ich temat powiedzieć. I pierwsza rzecz, o której będę chciała powiedzieć, to jest, tu już się wszystko starło, nazwa firmy. Tylko Wam powiem, że to jest zero jeden Natural, to jest upaćkane, bo cały czas to jest w moim użytkowaniu, właśnie od połowy czerwca. I to jest paletka cieni. Moi drodzy, ta paletka cieni pojawiła się już w którychś tam ulubieńcach. Ja tą paletką, i tu szczerze mówię, jestem po prostu zachwycona. Paint Point z Maka skończył mi się wieki temu i na razie sobie go nie kupuję. No jest to troszeczkę droższy produkt. Powiem Wam tak, bez żadnego, bez żadnej bazy na podcienie, trzyma się rewelacyjnie. Jeżeli chodzi o kolorystykę, to jest tak jak najbardziej dla mnie, bo tutaj są takie właśnie kolorki, które ja bardzo, bardzo lubię. Ten drugi jasny to jest taki lekko złotawy, ja wiem, pisałyście mi, że już na dług brwiowy nie nakłada się niczego błyszczącego. Może jestem trochę zacofana, ale ja jednak lubię, jak mi tam błyszczy. Więc cienie naprawdę bardzo dobrze napigmentowane, fajnie się blendują. Taki codzienny makijaż, naprawdę jak dla mnie rewelacja. Jeżeli chodzi o opakowanie, fajnie, że właśnie ma tutaj lusterko, które ja krasowa youtuberka w tej chwili dla Was zasłaniam, żebyście nie widzieli aparatu. Moi drodzy, po tą paletkę sięgnę jeszcze raz, kiedy ona mi się skończy, chociaż jest bardzo, bardzo wydajna, bo to jest po prostu moja kolorystyka. Kocham paletkę Zoewy, ale tam są te cienie, które rzeczywiście, no nie wszystkie są mi potrzebne, a tutaj używam każdego. Także zero jeden Natural polecam, firma Estyle. Jeżeli chodzi o ceny kosmetyków, nie wiem, są tam jeszcze jakieś papiery w tej paczce, ja tego po prostu nie przeglądałam. Jeżeli ktoś będzie miał ochotę na zakup y, tych produktów, no to gdzieś tam sobie, bo one są chyba dostępne internetowo, to sobie to znajdzie. Także tak, nie będę Nie będę tutaj wymieniała cen, ale nie są to na pewno kosmetyki drogie. Dobra, kolejna rzecz, której używam też już jakiś dłuższy czas, to jest ym, puder w kamieniu zero jeden Nude. Moi drodzy, powiem tak, no, że Redal to to nie jest, bo przy Żeni Redal moje pory są zmniejszone, rzeczywiście ten puder, no, działa cuda. Ale ten puder jest bardzo drogi. I też tutaj będę, jadę szczerością całkowitą, nie maluję się nim codziennie, bo po prostu jest mi go szkoda. Mówię, dobra, przyszedł ten za darmo, więc zobaczę. I co dla mnie najważniejsze, jeżeli chodzi o pudry w kamieniu, bo po którymś pudrze, puder w kamieniu, który kupiłam, musiałam oddać koleżance, bo jak y, nałożyłam go na twarz, to zwyczajnie mnie muliło. Miał tak intensywny zapach, słuchajcie, że nie dało rady. Ten, jeżeli chodzi o zapach, powiem Wam szczerze, jest naprawdę przyjemny, bo jest bardzo, bardzo delikatny. Y, bardzo, bardzo wydajny produkt. Ja go używam już naprawdę długo, a cały czas gdzieś on jest, czyli starcza na bardzo, bardzo długo. To nie jest taki puder, który od razu, prawda, po kilku użyciach już widzimy to srebrne na dole. Minus. Minus tego pudru, no to jest to, że jest on widoczny na twarzy, czyli mamy takie mm, wrażenie, jakbyśmy były czymś z... Mm, powiem tak, jest po prostu widoczny. Wszystkie te, które się malujecie, wiecie o co chodzi. Trzeba go używać bardzo, bardzo mało i do, na pewno dobry pędzel przy tym pudrze to jest podstawa. Raczej nie nakładałabym, gdyby tutaj była taka ta, no, to okrągłe, co jest w pudrach, nie wiem jak to się teraz nazywa, zapomniałam. Także naprawdę ok, zapach fajnie utrzymuje się na twarzy, to nie jest tak, że momentalnie się ściera i jest widoczny. No ale też jakby to nie jest kosmetyk wart nie wiadomo ile, więc tutaj też nie możemy oczekiwać cudów. Ja byłam trochę zawiedziona na początku opakowaniem, że nie ma lustereczka, prawda, bo gdzieś na mieście, prawda, przyświeciłam się, to zaraz sobie nakładam puderek. Moi drodzy, z jednej strony to jest źle, ale z drugiej myślę sobie tak, a może producent właśnie zainwestował bardziej w wkład niż w samo opakowanie, bo nieraz kupujemy piękne, tańsze pudry w piękne opakowanie, a zawartość jest do niczego. Także tutaj ten puder też mogę Wam serdecznie polecić. Kolejny produkt, który mogę Wam polecić z czystym sumieniem z firmy Estal, to jest korektor, który już mi się skończył. Nie wiem, chyba będę musiała go sobie kupić. Tutaj dzisiaj jeszcze coś mi wyskoczyło, więc przed wyjściem jeszcze się tutaj pacnę. Jeżeli chodzi o ten um, korektor, dlaczego y, dla mnie on był odpowiedni? Ja nie lubię tych takich kamuflaży korektorów bardzo suchych, bo jak gdzieś ten pryszcz mi wyskoczy i właśnie wtedy chcę sobie to tam nałożyć ten korektor, to jak on jest taki suchy, to robi mi się tak, jakby mi się to obierało. Wygląda to tak nieładnie, jakby tam skóra schodziła. No wiecie, o czym po prostu mówię. Ten jest rzeczywiście bardziej tłustawy, I to powoduje, że kiedy sobie tam naklepię go na tego pryszcza, mniej go widać. To nie jest tak, że znika, ale jest mniej widoczny. Kolor to jest zero jeden, czyli ten najjaśniejszy. Akurat tutaj bardzo fajnie, bo ja zawsze używałam tych korektorów bardzo, bardzo jasnych. Kompletnie nie odnajduję się w tych korektorach, gdzie jest cała paleta kolorów i ten jest na to, ten jest na to, ani mi się z tym nie chce bawić. <clears throat> Ten jest bardzo wygodny, wysuwany, także zero jeden z firmy Estyle. Będę musiała sobie też właśnie gdzieś odnaleźć, kupić ten korektor, bo ja byłam zadowolona, ale mówię, tylko dla tych osób, które wolą troszeczkę takie tłustsze te, te kamuflaże, korektory, które są takie, no nie bardzo pudrowe. Dobra, mam nadzieję, że wyjaśniłam to w miarę jasno. Kredka do brwi, czyli kredka na moje zdechłe pijawki. No właśnie moje brwi no, są przykryte grzywką, ale no, próbowałam je zapuścić, używałam For Long Lashes i gdzieś trochę są wylniałe kawałkami. To jest straszne, ale tak jest. Nie odrosły tak, jakbym się tego spodziewała, więc te jakby wylniałe punkty na swoich brwiach muszę zakamuflować kredką. Ta mi odpowiada z tego względu, że fajnie pachnie. W ogóle dla mnie każdy kosmetyk musi gdzieś mieć tam jakiś delikatny zapaszek, ale też nie właśnie nie za intensywny. Jeżeli chodzi o kredkę, to dla mnie najważniejsze, jeżeli chodzi o kredkę do brwi, tutaj robię swatcha na swojej białej dłoni, żeby ona nie była za twarda. Nie lubię tych twardych kresek, bo jak właśnie próbuję, to wychodzą mi takie rzeczywiście kreski, jakbym robiła to ołówkiem. Nie jest twarda, nie jest za miękka, jest akurat. I co jest też bardzo ważne, ja często gestykuluję, nie robię tego na filmikach, ale normalnie to jak na przykład coś tam robię, to, to mo- mogę sobie gdzieś tam potrzeć. I kiedyś jakąś kredką, pamiętam, sobie robiłam takie smugi brązowe. Ta się nie rozciera, utrzymuje się fajnie, ma grzebyczek, co też jest dużym plusem. Minus, moi drodzy, że jest temperowana, czyli to jest znowu czepiam się opakowanie. Jednak wolałabym, żeby ta kredka była wykręcana. Nie każdy rano przed pracą, tak jak kiedyś lata wspomniałam, ma czas, żeby jeszcze szukać temperówki, prawda? Brwi trzeba poprawić, także tu jedyny minus to to, że ta kredka nie jest um, wykręcana. Błyszczyk dostałam, moi drodzy. Teraz możecie go podziwiać. Tutaj mam zdechłe pijawki, niżej mam dwie takie już, gdzie uszło powietrze, małe dętki. Dużo osób sugeruje mi wstrzyknięcie czegoś w moje usta. Moi kochani, ale najważniejsze, ja się sobie podobam, no są jakie są. Gdybyśmy teraz wszyscy mieli takie piękne kacze usta napompowane, no to świat byłby lekko szary, bo wszystkie wyglądałybyśmy tak samo, więc na razie moje usta zostają takie. Dostałam błyszczyk. Błyszczyk jak błyszczyk, dla mnie oczywiście podstawą, jeżeli chodzi o błyszczyk, to musi być zapach. Przyjemny. E, smak. Może być. Lekko kwaskowy. Jednak taki. Ale jakby był znowu za bardzo słodki, to tak jak z Niektórymi błyszczykami to je po prostu zjadałam. Moje kochane, teraz będę przemawiać do tych, które niestety posiadają takie usta jak ja, czyli takie dwie dętki. O pięknych, napigmentowanych szminkach, moje kochane, możemy zapomnieć. Ja na przykład jestem fanką największą właśnie pomadek ochronnych, ponieważ błyszczyki na moich pięknie wydatnych ustach zbierają mi się i robi się taka biała pręga. W tym może tego nie ma, bo też już trochę się włóczyłam, że tego błyszczyku muszę nakładać bardzo, bardzo mało. W smaku na pięć punktów oceniam go na trzy. Jeżeli chodzi o trwałość, w miarę ok. Zapach jest przepiękny, błyszczyk jak błyszczyk ok. Moje kochani, przechodzimy do produktów, które odłożyłam dla Was. Dlaczego? Dlatego też, że właśnie no darmożka, więc gdyby nie Wy, no to ja bym tego nie dostała, więc tutaj stwierdziłam, że zawsze będę się dzieliła tymi produktami. A po drugie, i tu też będę całkowicie szczera, są to rzeczy, których ja bym po prostu nie używała, więc dla wykonania tego jednego makijażu miałabym tego użyć i coś takie napoczęte komuś dawać. Domofon. Dobra, olejmy to, ja się nikogo nie spodziewam. A jak inkasent za rachunek, to lepiej, że go nie wpuszczę. Moi kochani, mamy tutaj produkty, które właśnie chcę się z Wami nimi podzielić. I pierwszy produkt to jest szminka. No gdzie taki, taki róż na takie usta? No moi kochani, dlatego nic o niej nie powiem, pokażę Wam. Nie, zaraz zrobię to jak rasowa youtuberka, tylko kolor tej pomadki. Bardzo dziękuję firmie Style, ale no nie dla mnie produkt, więc nie wiem, jeżeli... Zresztą w ogóle taki kolor, powiem Wam szczerze, podczas mojej kariery, kiedy pracowałam w naturze, najczęściej na taki kolor u mnie w Sochaczewie decydowały się emerytki. Ale może Wam się podoba, ja tutaj absolutnie do nikogo nie piję. Jeżeli któraś dziewczyna mm, będzie miała te kosmetyki, no to może zostawić sobie, babci, mamie, nie wiem komu tam chce. Szminka. Skończmy ten temat, bo <clears throat> to drażliwy temat dla mnie. Moi drodzy, kolejny produkt to jest zero trzy Warm Sunset. I teraz przetłumaczę to na tyle angielski, co znam, to jest, yy, nie wiem, mi to się kojarzy z ciepłym słońcem, ale mogę się mylić. Moi kochani, bronzer. Bronzer to produkt taki, którego ja nie używam. Osoba, która kiedyś była totalnie uzależniona od bronzerów i solarki, nie używa teraz takich produktów, więc nie ma sensu. Ten bronzer jest o tyle fajny, że nie jest pomarańczowy. Widzicie, jaki ma fajny kolor? Ja to ciapnęłam lekko paluchem, przepraszam, bo byłam ciekawa, czy on rzeczywiście ma takie delikatne drobinki, więc jeżeli któraś z Was będzie chciała rozświetlić swój dekolt lub twarz, to taki bronzer będzie jak najbardziej dla niej. Moi kochani, o, nie zakręciłam, pardon. Kolejny produkt to jest róż. Róż do policzków, którego nawet nie odkręcałam, bo też nie chciałam jakby utleniać tego produktu. Moi drodzy, róż jest w takim kolorze dość ceglatym. No widzicie mnie w takim różu, ja używam jednak różu różowego, więc też nie było sensu. On jest też chyba z lekkim takim połyskiem, no wygląda nawet ciekawie, więc tak wygląda ten róż.
Kolejne produkty to są właśnie już cienie do powiek. Moi kochani, dwa cienie do powiek. No ja używam tej paletki. Używam jej naprawdę codziennie, znaczy codziennie, to nie jest tak, że codziennie, bo codziennie się nie maluję, ale od czerwca, kiedy się maluję, mam jeszcze tego tyle, więc ym, chyba nauczona trochę YouTube'em, bo czasami jak właśnie włączam filmiki jakichś dziewczyn, które pokazują swoją toaletkę, mówię, Jezus Maria, przecież to jej do końca życia starczy. Stwierdziłam, że nie ma sensu trzymać tych kosmetyków za dużo, i tak się maluję cały czas tymi samymi kolorami. I tutaj mamy taki jaśniutki, perłowy kolorek, wygląda to tak, mam nadzieję, że tam widać. I kolejny to jest taki potrójny, też go nie otwierałam, jest biały, złotawy i brązowy, tylko błyszczący. Więc tak wygląda ta paletka tych cieni. Ta jest bardzo fajna, ja lubię jednak takie brązy, złotawe i jasne. Więc tutaj mamy dwa kolejne produkty. Jedziemy dalej. Tusz do rzęs. Moi drodzy, tusz do rzęs. Otwierałam go już i teraz Wam powiem, że ten tusz do rzęs ma taką szczotkę silikonową, bardzo twardą. I co ja Wam powiem o takiej szczotce? Ja miałam kiedyś tusz z taką sztywną szczotką i nie mogę takich używać, jednak jestem przyzwyczajona do swojego tuszu. zero jeden Black Mascara. Moi kochani, ostatni produkt to jest podkład. I powiem Wam szczerze, tutaj byłam najbardziej ciekawa, ponieważ stwierdziłam, że no podkładu nie będę otwierała wcześniej, więc dziś zrobię to po raz pierwszy. To jest, e, o Boże, to jest starte. Chyba zero jeden. zero jeden, tak. Dobrze, że jest na tym, bo to wszystko jest starte. Na tym podkładzie pisze Estyle Makeup y, Transvitalize, tak? Boże, no z angielskim Anti-Age trzydzieści plus, Hyaluronic, coś tam, czyli dla takich po prostu y, kobiet w moim wieku, czyli po trzydziestce. I co powiem o tym podkładzie? Moi kochani, zero jeden, czyli kompletnie nie dla mnie, jaśniuteńki. Na pewno jest kryjący. Tyle Wam powiem, na pewno jest kryjący, bardzo fajny. Teraz go niuchnę. Praktycznie bezzapachowy. Powiem Wam szczerze, że może być naprawdę ok. Tutaj koło kredki maznałam sobie ten podkład. Powiem Wam szczerze, że nie jest źle. Ma fajne krycie. Dość matowe wykończenie. Zapach ok. Powiem Wam szczerze, spodziewałam się szczerze, że będzie gorzej. Nie jest źle. Nie wiem jak z utrzymywaniem na twarzy, to też jest bardzo ważne. No naprawdę, pachnie przyjemnie, także podkład. I te, moi kochani, trzy, pięć, siedem produktów jest dla jednej z Was. Telefon jak zwykle, dobra. Ups, wyciszymy. Jest dla jednej z Was. Dlaczego? Dlatego, że nie będę siedem razy biegała na pocztę i też płaciła za siedem przesyłek, bo pokrywam to z własnej kieszeni, tą przesyłkę. Moi kochani, więc co trzeba zrobić, żeby zdobyć te kosmetyki?
I tutaj będzie totalne zaskoczenie, bo zawsze gdzieś pytanie dotyczyło nas. Tym razem chciałabym, żeby jedna z Was na przykład napisała, gdzie można właśnie kupić kosmetyki Estyle'a, od kiedy firma istnieje, no żeby coś tam przynajmniej pogrzebać w necie i napisać, więc pierwsza z Was, która poda komentarz, od kiedy firma Estyle jest na rynku, gdzie można zakupić ich, ich kosmetyki, może coś jeszcze doda od siebie, jeżeli chodzi o firmę Estyle. Do niej powędrują wszystkie te kosmetyki, ale moja kochana, to nie koniec. Ja Ci te kosmetyki wyślę. I bardzo bym Cię prosiła, kiedy troszeczkę ich poużywasz, żebyś do mnie w mailu napisała, jak te kosmetyki Ci się sprawdziły, czy jesteś zadowolona, czy nie. I tutaj apeluję też do osoby, która będzie coś tam pisała, żeby to była osoba może trzydzieści plus, bo taki też jest podkład. Także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że moja recenzja Wam się podobała. Naprawdę, słuchajcie, nie było sensu przeze mnie używać tylko raz tych kosmetyków, bo to po prostu trochę nawet szkoda, nie? Więc mam nadzieję, że któraś z Was, która tam coś naszpąci o tej firmie Estyle, yy, będzie z tych kosmetyków po prostu zadowolona. Moje kochane, mam nadzieję, że mój filmik Wam się podobał. Co do <clears throat> recenzowania tak kosmetyków otrzymywanych za darmo, to jest Wasza sprawa, co na ten temat myślicie. Kciukujcie, subskrybujcie nasz kanał, bo wiecie, że będzie nam bardzo miło. Odwiedzajcie Instagrama, bo Renata tam wrzuca naprawdę super zdjęcia. I to wszystko, moi kochani. Dziś mój makijaż oczywiście był wykonany kosmetykami firmy Style. Błyszczyk. Ok, ja się teraz jeszcze może na koniec przybliżę. O Boże, tylko nie patrzcie na pryszcza, który mam tutaj, bo jestem przed tymi trudnymi dniami. To po moim humorze mogłyście tego nie odgadnąć. Także tutaj macie paletę, puder, korektora brak, brak jak widać i błyszczyk. Pa, pa.